Gdyby tak spróbować wybrać jedną rzecz, która decyduje o tym, czy człowiek jest szczęśliwy, czy nie, to gdyby tak zastanowić się nad wszystkim, co jest w życiu, to by się okazało, że o tym, czy jestem szczęśliwa, czy nie, decydują moje emocje. Dlatego, że emocja pojawia się we mnie i informuje mnie o tym, czy jestem szczęśliwa, czy też nie, czy coś mi przeszkadza. I teraz można by pomyśleć, że człowiek jest ofiarą swoich emocji, no bo przecież <laughs> teoretycznie nie mam nad tym kontroli, dlatego że emocja to jest pewna myśl z pewnym ładunkiem, która pojawia się we mnie i od razu rozprzestrzenia się na całą moją duszę, na mój umysł i sprawia, że albo czuję się z jakiegoś powodu szczęśliwa, albo czuję się z jakiegoś powodu nieszczęśliwa i o tym, że jest to bardzo subiektywne, czyli że zależy to od moich emocji, świadczy choćby to, że dokładnie w tej samej sytuacji inny człowiek wcale nie jest wyjątkowo szczęśliwy albo nie jest wyjątkowo nieszczęśliwy, bo odbiera to, jego emocje odbierają to inaczej. Więc moje szczęście zależy od moich emocji. I teraz teoretycznie rzeczywiście jest tak, że emocja pojawia się i przejmuje kontrolę nade mną. Ale w praktyce, i wiem to z własnego doświadczenia, i to jest coś, co bardzo pomogło mi zmienić moje życie i zaprowadzić porządek w moim życiu i znaleźć to, czego szukałam, czyli umiejętność odczuwania szczęścia. Otóż z mojego doświadczenia wynika, że emocja nie jest czymś, czego jestem ofiarą. I emocja nie jest czymś, co ma nade mną całkowitą kontrolę. I nie chodzi o to, żeby kontrolować emocje, dlatego że to byłoby bardzo, bardzo bezsensowne. No bo jeżeli na przykład pojawiają się we mnie emocje, które nie są przyjemne, na przykład złość, albo smutek, albo poczucie krzywdy. I teraz gdybym ja próbowała te emocje ukryć przed samą sobą, udawać, że tej emocji we mnie nie ma, po to, żeby jej nie czuć, to wcale nie znaczy, że ta emocja zniknie. Ona tylko zostanie gdzieś zepchnięta dalej w głębiny mojej podświadomości i będzie tam siedziała. I z tych głębin podświadomości będzie miała wpływ na moje samopoczucie, na mój sposób myślenia, na decyzje, jakie podejmuję, a w konsekwencji na całe moje życie. I odpowiadam teraz na pytanie Ani chyba, która zadała mi to pytanie na YouTubie pod jednym z filmików. Otóż jak radzić sobie z takimi emocjami, które nie są miłe ani przyjemne? Bo oczywiście Wszystkie emocje są po to, żeby ich doświadczać. Wszystkie emocje są dobre, w tym sensie, że nie ma żadnych złych emocji, do których człowiek nie powinien się przyznawać albo nie powinien ich mieć. W ogóle to byłoby zupełnie bez sensu, żeby zabraniać sobie czuć jakichś emocji, dlatego że emocja, która się we mnie pojawia, jest myślą, która wynika z różnych moich wcześniejszych przekonań, czasem uprzedzeń, tego, w co podświadomie wierzę, więc każda emocja jest ważną informacją o tym, co znajduje się w mojej duszy. Więc każda emocja jest dobra w tym sensie, że można z niej czytać. I co do tego Ania nie ma wątpliwości. Chodzi tylko o to, co zrobić konkretnie, co ja robię w takiej sytuacji, kiedy na przykład czuję gniew albo smutek i co robię konkretnie z tą emocją w chwili, kiedy ona się pojawia. I otóż pierwsze założenie, które muszę zrobić, dlatego że to jest pierwsze założenie, które ja zrobiłam kiedyś dla samej siebie i okazało się, że ono jest bardzo, bardzo słuszne i potrzebne, bo pozwala wtedy z tą emocją sobie poradzić. Otóż pierwsze założenie jest takie, że emocja jest myślą. Emocja nie jest fizycznym bytem, który istnieje niezależnie ode mnie i nie jest czymś, co ma nade mną całkowitą kontrolę i ja muszę się jej poddać. Emocja jest myślą, która wynika z czegoś, co istnieje w głębinach mojej duszy. W związku z tym, jeżeli emocja jest myślą, to ja również myślą mogę nad tą emocją sprawować pewną władzę. Nie po to, żeby ją zmienić, nie po to, żeby ją ukryć, ale po to, żeby ją zrozumieć. Bo kiedy ją rozumiem, kiedy wiem, z czego wynika i kiedy potrafię ją rozłożyć na czynniki pierwsze, czyli znaleźć źródło tej emocji, to ona po prostu traci moc. Podam konkretny przykład. Na przykład, kiedy jestem zła na kogoś, na przykład teraz muszę sobie przypomnieć jakiś przykład może z dawniejszych czasów, bo właściwie ja jestem bardzo rzadko zła, po prostu rzadko mi się to zdarza. Kiedyś mi się to zdarzało częściej, a teraz nie zdarza mi się dlatego, że Jestem w Afryce. Tutaj w tych zaroślach za mną mieszkają dzikie słonie i dzikie bawoły. Dlatego tak się obejrzałam z pewną obawą, bo dzikie słonie i dzikie bawoły nie są kimś, z kim chciałbyś się spotkać. Jakbyście zobaczyli za mną dzikie słonie albo dzikie bawoły, to dajcie znać. Więc tak, kiedyś zdarzało mi się, że byłam rozgniewana, wściekła i zła, dlatego że wtedy w ogóle nie rozumiałam, skąd bierze się złość, a złość bierze się z bezradności. Więc wtedy, ponieważ czułam się bezradna w wielu sytuacjach, bo nie umiałam sobie radzić z moimi emocjami, no to czułam też wściekłość. Teraz jest tak bardzo rzadko, ale spróbuję stworzyć jakiś przykład po to, żeby wyjaśnić, w jaki sposób działa wtedy mój umysł nauczony przeze mnie nowego nawyku. Czyli powiedzmy, że ktoś miał mi coś przysłać, co było dla mnie ważne i zapomniał to zrobić. I nie mam tego, na przykład zamawiałam coś i ten ktoś zapomniał. No to w normalnej sytuacji byłabym wściekła. Powiedzmy, że jestem wściekła, że ten ktoś zapomniał i myślę sobie, jak można w ogóle zapomnieć? Przecież to jest nieodpowiedzialne. I wtedy, kiedy pojawia się taka wściekłość, to po pierwsze jestem świadoma tego, że pojawia się we mnie gniew i wściekłość. Czyli pierwsza rzecz jest taka, że mam już nawyk obserwowania emocji, które pojawiają się w mojej głowie. Czyli mam świadomość tego, że ten gniew, który we mnie jest, ja nie jestem tym gniewem. To jest myśl, która się we mnie pojawiła, czyli jestem w stanie w pewien sposób stanąć obok siebie i obserwować siebie z zewnątrz. Czyli mam świadomość tego, że szaleje we mnie gniew i widzę ten gniew, ale nie staję się cała tym gniewem. Nie dopuszczam go do siebie, żeby on zawładnął moimi myślami, moim ciałem. Nie poddaję się tej wściekłości. Czyli stoję obok, widzę, że jest ta wściekłość i najlepsze rozwiązanie z mojego punktu widzenia to spróbować zareagować na ten gniew z poczuciem humoru. I ja wtedy zwykle, kiedy nadchodzi na mnie fala gniewu i widzę, że ten gniew jest we mnie, nie dopuszczam go do siebie, tylko staję obok i mówię do siebie, mówię, i czemu się wściekasz? No powiedz mi, czemu się wściekasz? I odpowiadam sobie, bo ktoś zapomniał pójść na pocztę i wysłać mi tego, na czym mi zależało, ludzie są tacy nieodpowiedzialni. I wciąż stoję z boku i zadaję sobie pytanie, A czy ty zawsze wysyłasz wszystko od razu, od razu, wtedy, kiedy to jest komuś potrzebne? Zawsze nie zdarzyło ci się zapomnieć? Muszę przyznać wtedy, że owszem, zdarzyło mi się zapomnieć, wysłać coś, mimo że wiedziałam, że to było dla kogoś ważne. I wtedy jakby staję też po tej drugiej stronie. Po pierwsze, ten mój gniew wynikał z tego, że oczekiwałam, żądałam, żeby ktoś był idealny, doskonały i zawsze wypełniał swoje zadania. Chociaż jakby tak spojrzeć na moje życie i na to, co ja robię, no to ja też czasami zapominam o czymś albo robię coś niewystarczająco dobrze, mimo że się staram, bo po prostu ludzie nie są doskonali. I żądanie od nich, żeby byli doskonali, jest po prostu totalnie bez sensu, bo to będzie tylko źródło nieustającej frustracji. A ponieważ ja nie jestem doskonała i o tym wiem, i wiem, że inni ludzie nie są doskonali i to jest fakt, no to jakby ta moja złość wtedy już nie ma miejsca bytu, przestaje istnieć. Więc nie wściekam się nigdy, nie, żeby rozładować złość. Wiem, że niektórzy ludzie na przykład, mucha lata obok mnie, niektórzy ludzie tłuką różne przedmioty, albo kopią w drzwi, albo krzyczą, ale to dzieje się po tym, jak już dopuszczą tę złość do siebie. A ja widzę, że ona się we mnie pojawia, ale staję obok i obserwuję, co ta złość we mnie robi. I traktuję ją nie jak część mnie, tylko jak coś, co się we mnie pojawiło, więc jestem w stanie odseparować się od tej złości. Nie zaprzeczam jej istnienia, wiem, że ona we mnie jest, ale podchodzę do niej z poczuciem humoru, z dystansem i staram się znaleźć jej prawdziwe źródło. A akurat w tym przypadku źródłem było to, że żądałam, żeby wszyscy ludzie byli doskonali, bo to by mi pasowało do koncepcji idealnego świata, który nie istnieje. A na przykład, kiedy jestem smutna, na przykład kiedy zobaczę skrzywdzone zwierzęta i jest mi wtedy ogromnie smutno. I znów widzę, że ten smutek pojawia się we mnie i czasem nawet czuję łzy w oczach. Ale myślę sobie wtedy, bo znów jestem świadoma tego, że ogarnia mnie uczucie smutku, czyli Nie poddaję się mu, bo to wszystko jest kwestią decyzji, czy ja poddaję się tej złości, czy poddaję się strachowi, czy poddaję się smutkowi. Ze strachem jest dokładnie tak samo. To też jest kwestia decyzji, czy ja po prostu pójdę za tym strachem, bo on mnie pociągnie za sobą, czy też uświadomię sobie, że to jest pewna emocja, która się we mnie pojawia, ale do mnie należy decyzja, czy ja za tą emocją idę, czy jej ulegnę, czy też zweryfikuję źródło, z którego ta emocja wynika, nazwę jej po imieniu i wtedy ta emocja po prostu przestaje mieć siłę nade mną, traci swoją moc. Więc kiedy jestem smutna, to też wtedy widzę ten smutek, który pojawia się we mnie, ale wtedy myślę, smutkiem nie pomożesz temu zwierzęciu, które cierpi, albo człowiekowi, który cierpi. Tylko dołożysz mu jeszcze więcej żalu i cierpienia. Więc wtedy staram się skoncentrować myśli na powtarzaniu albo 4 słów z Ho'oponopono, albo 2 najprostszych słów, jakie znam, które mają magiczną moc uzdrawiania wszystkiego i wszystkich. Czyli powtarzam w myślach: kocham cię, kocham cię, kocham cię i kieruję te słowa i kieruję całą moją dobrą moc, jaką jestem w stanie w sobie zebrać do tego zwierzęcia czy do tego człowieka, które cierpi. Więc widzę emocję, nazywam ją po imieniu i decyduję, czy ona będzie miała kontrolę nade mną, czy też ja zrozumiem, skąd ta emocja we mnie się bierze, nazwę ją po imieniu, zrozumiem, z jakiego źródła się wywodzi i wtedy odbiorę jej moc. Więc kiedyś miałam z tym ogromny problem, dlatego że kompletnie nie zdawałam sobie sprawy z tego, że emocja jest czymś, co pojawia się we mnie na skutek połączenia dwóch rzeczy: pewnego zdarzenia z zewnątrz oraz moich wewnętrznych przekonań. Więc emocja jest w połowie, a może nawet mniej, w jakimś niewielkim procencie tym, co się zdarzyło, a w ogromnej, ogromnej większości jest obrazem, jest zwierciadłem, jest odbiciem tego, co ja noszę w sobie i w co wierzę podświadomie, nie zdając sobie z tego sprawy. Więc w momencie, kiedy to sobie uświadomiłam i zaczęłam czytać te moje emocje, nazywać je po imieniu, to nie miałam najmniejszego kłopotu z tym, żeby potem z różnymi emocjami sobie radzić. Przecież kiedy podróżuję daleko po świecie i kiedy podróżuję sama, to zdarzają mi się sytuacje, kiedy się boję. No choćby taka sytuacja jak ta. Jestem w miejscu, gdzie żyją dzikie zwierzęta, które nie są przyzwyczajone do kontaktu z ludźmi. Wprost przeciwnie, ludzie kojarzą im się z agresorami, którzy coraz bardziej wkraczają na ich terytorium, spychając ich do niewielkich zagajników, gdzie te zwierzęta, jest im coraz trudniej żyć, więc na widok człowieka wcale nie są ucieszone, a wprost przeciwnie. Więc to nie jest łatwa sytuacja, ale ze strachem radzę sobie tak samo jak z innymi emocjami. Albo kiedy na przykład idę nocą, kilka dni temu wracałam, źle obliczyłam czas, bo staram się nigdy nie wracać po zmroku. I źle obliczyłam czas. Wracałam z Zambii i musiałam przejść na piechotę przez granicę z Zambii do Zimbabwe. I było już ciemno. I po jednej stronie był las, tutaj była taka szeroka, kompletnie pusta droga i po drugiej stronie tej drogi jakieś pole, jakaś taka pustka. Więc i byłam tam kompletnie sama. I ten kawałek, ten odcinek pomiędzy Zambią a Zimbabwe, który trzeba przejść na piechotę między jedną granicą a drugą, ze 2 kilometry, może 3. I szłam tam zupełnie sama, niosąc jak zwykle w plecaku paszport, pieniądze, no, telefon, wszystko, co jest mi potrzebne, żeby podróżować. I czułam lęk, ale też nie pozwoliłam, żeby ten lęk ogarnął mnie, tylko wiedziałam, że pojawia się we mnie lęk. Przyzwałam do siebie całą moją wewnętrzną moc, żeby sobie z tym lękiem poradzić, dlatego że strach w takiej sytuacji w niczym by mi nie pomógł. A wprost przeciwnie, kiedy człowiek jest pełen strachu, to prowokuje kogoś, kto miałby zamiar zaatakować, czy to będzie człowiek, czy zwierzę. Więc ze wszystkimi emocjami radzę sobie w taki sposób, że widzę je, wiem, że to jest tylko myśl powstała we mnie na bazie moich głęboko ukrytych, podświadomych przekonań. Czytam te emocje, zastanawiam się, z czego ona wynika, z czego się bierze. A w takim pierwszym zderzeniu z tą emocją, szczególnie jeżeli to jest emocja silna i na przykład taka jak gniew, to staram się zareagować, stanąć obok i zareagować z humorem, żeby ją w ten sposób rozbroić.
Więc żartuję ze sobą samą i żartuję z tą złością albo żartuję z tym strachem i zawsze jestem dla siebie przyjacielem. Zawsze jestem po swojej stronie. Nigdy nie winię siebie za to, że mam jakieś emocje, dlatego że one są we mnie, to są częścią mnie. A ponieważ nauczyłam się akceptować siebie ze wszystkim, co we mnie jest i jestem absolutnie przekonana o tym, że to jest konieczny warunek do tego, żeby móc dokonać jakiejś pozytywnej wewnętrznej przemiany, to wszystkie te emocje akceptuję, witam się z każdą z nich, ale też mam świadomość tego, że moja emocja nie jest mną. Więc widzę ją, jestem jej świadoma, nazywam ją po imieniu. Znowu usłyszałam trzaskanie gałęzi w buszu. Nazywam ją po imieniu, ale nie zgadzam się, żeby ona przejęła nade mną kontrolę, a wprost przeciwnie, z przyjaźnią do samej siebie przejmuję kontrolę nad emocją, która się we mnie pojawia, poprzez nazwanie ją po imieniu i znalezieniu jej prawdziwego źródła. I to jest to, o czym warto pamiętać, kiedy zdarza się, że pojawia się w tobie niespodziewana emocja i przybliża się i czujesz, że za chwilę tobą zawładnie. Pamiętaj po pierwsze, że emocja to tylko myśl. Po drugie, nie musisz się jej poddawać, jeżeli nie chcesz. Po trzecie, zapytaj siebie, skąd ta emocja się wzięła i jakie jest jej prawdziwe źródło, a potem zdecyduj, co z tą emocją zrobisz. Czy idziesz za nią, czy też nie. A jeżeli nie, jeżeli masz jakąkolwiek wątpliwość co do tego, w jaki sposób poradzić sobie z negatywną emocją, czy taką, której nie chcesz mieć, to zawsze najbardziej skutecznymi słowami, które pomagają w tym, żeby te emocje zatrzymać, żeby odebrać jej moc, jest powtarzanie słów kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Każda emocja, która jest trudna, przykra, negatywna i która wydaje się szarpiąca jak huragan, każda emocja w zetknięciu z tymi dwoma słowami traci swoją moc. Spróbuj. <laughs>